Ja zapominam o tym, że to się aktywuje na jej pasku, a nie tak jak u Izmy, że jakby to jest osobny pasek, to jest ta ostatnia faza. I nie sejwuję soula na to. Znaczy, po prostu będę mieć wystarczająco soula i będę mógł to zdiderkować wszystko.
Zasino. Zero. Zerosa.
What? To było okropne. No i znowu mi nie zdiderkowało.
Zerosa.
Wacky controls.
Nada. Nada. Hasia. Sano. Sinada. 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 Hasia.
Ała, akurat musiała ten ostatni atak dać pode mną.
Zero. Nada. Nada. Zasino. Fanasia. Surosa. Nada. Sano. Zero. Sinada. Fe. Nada. Sano. Fe. Fe.
Easy? Tak się tankuje wściekłe kobiety z mieczem. Bye bye. No skipuj to.